Jak tam, mamo? Wszystko w porządku? Tak, tak. Zastanawiam się, kiedy sprzątnąć ten świąteczny rozgardiaż. No, choinka zaczyna się już mocno sypać. Myślę, czy dzisiaj by się za to nie zabrać. Ale nie powinnaś się przemęczać, mamo. Poczekaj, może tata wróci i trochę ci pomoże. A ty się gdzieś wybierasz? Muszę podjechać na chwilę do biura. Myślałam, że masz wolne. Tak, tak, ale mam jeszcze jedną sprawę do załatwienia. Tato! Tato, chodź szybko! Co się stało, Majka? Jak to co się stało? Tato, zbiórka zamknięta! Mamy 100%! Naprawdę? Już są wszystkie środki? O Boże, tak się cieszę! Ja też. Było teraz dużo wpłat w okresie świątecznym. Widocznie zbiórka dość mocno się rozpowszechniła na portalach społecznościowych. O Boże, tak się cieszę, kochanie. Muszę lecieć do mamy. Trzeba porozmawiać z lekarzem. Mogą już zapisać ją pewnie na operację. Będę mogła lecieć z tobą? Oj, nie wiem, kochanie, a co z Blanią? Myślisz, że dziadkowie by sobie nie poradzili kilka dni? Wszystko słyszałam, poradzimy sobie. Babciu, jesteś pewna? Oczywiście, kochanie, my w tym czasie z dziadkiem posprzątamy po świętach w domu, a wy polećcie, to są bardzo dobre wieści dla Doroty. Tak, nie mogę się już doczekać reakcji mamy. Sprawdzę, czy są bilety. Ale przecież trzeba będzie się jeszcze zająć Kubą z łamaskiem. Spokojnie, poradzi sobie, przecież to tylko ręka. Babciu, nie chciałabym was tak obciążać. Spokojnie, damy sobie radę. Jedźcie do Doroty, na pewno się ucieszy, jak będziecie oboje. Maja, chodź! I jak? Są bilety? Są, kochanie, ale last minute, na dziś wieczór. O Boże, na dzisiaj? Tak, dzięki temu będziemy u mamy z samego rana. Ojej, nie wiem, czy powinnam. Możesz zostać, kochanie, ja polecę sam. Nie, nie, chcę lecieć z tobą, tylko boję się zostawić dziadków samych z Blanią. Poradzą sobie, kochanie, leć się pakuj. Ale się cieszę, nie sądziłam, że uda się tak szybko uzbierać pieniądze na leczenie mamy. Ja też, kochanie, nie spodziewałem się, jednak są jeszcze na tym świecie dobrzy ludzie. Dobra, to co, tato, idziemy się przebrać, zjemy jakiś obiad i trzeba będzie się powoli szykować. Tak, żeby było ci łatwiej, babciu, przygotuję jeszcze wyprawkę dla Blanki, żebyś miała wszystko na wierzchu. Ale spokojnie, kochanie, ja już Blanki komodę znam na pamięć. Na pewno? Oczywiście, zajmijcie się swoimi sprawami. Ja już jestem gotowa. Ja też, kochanie. Daj, wezmę torby, zaniosę już do samochodu.
Babciu, proszę, uważajcie na siebie. Spokojnie, kochanie. Będziemy dużo spacerować, będziemy chodzić sobie po dworzu, jest przepiękna pogoda. Na pewno dacie sobie radę? Oczywiście. Zamierzam też dziadka wysłać na wieś po sanki, bo zapowiadają, że jutro spadnie śnieg. Och, Blanka jeszcze nigdy nie jeździła na sankach. Na pewno bardzo się ucieszy. Nic się nie martwcie, będziemy podsyłać zdjęcia. Dobrze, babciu, uważajcie na siebie. Jeszcze jedna walizka, zapomnielibyście o dokumentach. Och, tak, mamo, dzięki. Dobra, Blaniu, to czas wziąć się za robotę. Musimy posprzątać święta. Och, a co tutaj tak pusto się zrobiło? No jak to co? Święta posprzątane. Chyba nie chcesz mi powiedzieć, że robiłaś to sama. Sama nie, miałam cudownego pomocnika. Blanka powrzucała wszystkie bombki do kartonu, a choinka już mocno się sypała. Och, mam nadzieję, że za mocno się nie przemęczyłaś. A gdzie jest reszta? Mam dla ciebie bardzo dobrą wiadomość. Zbiórka zakończona. Uzbieraliśmy całą kwotę na leczenie Doroty, więc Majka z Michałem od razu zamówili bilety i polecieli do Doroty do Stanów. Naprawdę? Zbiórka zakończona? Czy to oznacza, że Dorota może się już umówić na operację? Dokładnie tak. Miejmy nadzieję, że wszystko się uda. Ale się cieszę. Chodź, kochanie, trochę do dziadka, babcia odpocznie. Nie odpocznie, tylko zrobi obiad. Słuchaj, tak mi się jakoś tutaj pusto zrobiło. Może kupilibyśmy coś dla Blanki do zabawy, na pewno się ucieszą. Jasne, możemy skoczyć na zakupy. Uff, szybko, ledwo zdążyliśmy. Jak zwykle. Dzień dobry. Dzień dobry, słucham państwa. Wykupiłem przez internet dwa bilety do Stanów. To były bilety last minute. Tak, to były bilety w pierwszej klasie, więc macie państwo pierwszeństwo wejścia. Wow, w pierwszej klasie jeszcze nie lecieliśmy. Super, dziękujemy. Musimy zostawić bagaże. I lecimy do samolotu. Och, super, będziemy mieli miejsce przy oknie. Może masz ochotę coś zjeść? Tak, nie zdążyliśmy. Jestem bardzo głodna. Tu na pokładzie mają same pyszności. Ta tortilla z kurczakiem na pewno ci zasmakuje. Dzięki, tato. No, spisaliśmy się na medal. Ten domek dla lalek jest cudowny. Zobacz, Blaniu. Wow. I ten regał na zabawki. Myślę, że wszyscy bardzo się ucieszą. Tak, teraz w końcu widać, że mieszka tutaj też dziecko. Ciekawe, czy na długo? Myślisz, że dzieciaki się pogodzą? Myślę, że tak, ale przecież Blania spędza tutaj mnóstwo czasu. Może mieć też przecież wydzielony kącik dla zabawy u dziadków. W sumie, czemu nie?
Już teraz też u pradziadków. Co myślisz? Ja cały czas myślę o sprzedaży naszego gospodarstwa. Jesteśmy już coraz starsi. Nie wiem, czy poradzimy sobie z całymi zwierzętami i opieką. Ja też się cały czas nad tym zastanawiam, a jednak tutaj na miejscu bardziej byśmy się przydali. Co myślisz? Myślę, że tak. A pieniądze mogłyby nas wspomóc. No i Michała i Dorotę również. Musimy wrócić do tego tematu. To był bardzo długi lot. Też jestem zmęczony, córciu. Ale pociesza mnie fakt, że już niebawem zobaczymy mamę. Mnie też, kochanie. Zrobimy jej bardzo dużą niespodziankę. O, nasze torby. Nie, nie zdążyłam złapać walizki. Spokojnie, za chwileczkę przeleci raz jeszcze. Daj to, kochanie. No i idziemy na taksówkę. Mama dzisiaj nie dzwoniła. Mam nadzieję, że wszystko u niej w porządku. Mama na pewno bardzo się ucieszy, ale dziś może śpi. Dobra, wchodzimy na trzy. Raz, dwa, trzy. Niespodzianka! Nie ma jej! Gdzie jest Dorota? Boże, tato, mama nie dzwoniła. Boże, mam nadzieję, że się nic nie stało. Nawet tak nie myśl, córciu, są tutaj wszystkie jej rzeczy. Thank you very much. A co wy tutaj robicie? O, mamo, ale nam stracha narobiłaś. Boże, tak się bałam. Co wy tutaj robicie, głuptasy? Cześć, mamo, mamy dla ciebie super wieści. Nie wiem, czy mogą być jeszcze lepsze od tych, że jesteście tutaj ze mną. Chodźcie, dajcie buziaka. Mua. Oczywiście, że są. Mamo, mamy pełną kwotę. Zbiórka jest zamknięta. Uzbieraliśmy wszystkie pieniądze. Tak, Dorotko, udało się. Naprawdę? Nie żartujecie? O Boże, tak się cieszę. My też, mamo, od razu jak zobaczyłam zamkniętą zbiórkę, to zamówiliśmy bilety, żeby zrobić ci niespodziankę. Możemy porozmawiać z lekarzem, możemy cię umówić na operację. Wszystko się uda. Miejmy nadzieję. To tylko pieniądze. O sukcesie leczenia jeszcze bardzo dużo będzie decydował mój organizm, który jest najsilniejszy na świecie. Silniejszego nie znam. Wszystko będzie dobrze, kochanie. Zobaczysz, niebawem będziesz zdrowa. Udało się, kochani. Uzbieraliśmy całą kwotę na leczenie Doroty. Klinika w Stanach zostanie zasilona odpowiednią kwotą, tak żeby Dorota mogła mieć umówiony termin operacji. Oczywiście dodatkowo będzie jeszcze miała kontynuowaną chemioterapię oraz radioterapię. Miejmy ogromną nadzieję, że wszystko się uda i że Dorota wróci niebawem do pełni zdrowia. Mam nadzieję, że Wy tak samo mocno trzymacie kciuki jak ja. Do zobaczenia w następnym odcinku.